Cześć, z tej strony mistrz FIDE Mateusz Bronowicki i zagramy sobie partię na portalu chess kropka com. Wylosowaliśmy zawodnika z rankingiem tysiąc osiemset osiemdziesiąt trzy z Peru. No i D cztery, konik F sześć, no standardowo C cztery tutaj gramy, zajmujemy centrum, G sześć, czyli prawdopodobnie obrona królewsko-indyjska, chociaż tutaj może czarno też przejść do Grünfelda. O, i nastąpiło D pięć, czyli obrona Grünfelda. No tutaj trzeba zbić na D pięć i po koń D pięć trzeba zagrać E cztery i jakby przejmować centrum na tyle, ile przeciwnik pozwala. Tak, konik F trzy, wyprowadzamy standardowo figurkę, roszada i goniec E dwa, taki ruch tutaj zagramy C pięć. I po C pięć tutaj musimy zauważyć, że troszkę osłabia się ta przekątna i czarne chcą zagrać C D, C D i tam konik C sześć, albo od razu konik C sześć i ta wieżyczka na A jeden będzie pod atakami, więc ja gram wieżyczka B jeden i ją tutaj aktywizuję i zobaczymy, jak tam czarne będą reagować. Są tutaj dwa jakieś takie ruchy. Konik C sześć jest jedno z głównych, jest C D, C D i hetman A pięć z szachem. Takie kontynuacje, jest też ruch B sześć z ideą goniec B siedem. Konik C sześć. No i ja tutaj mogę zagrać D pięć. Goniec C trzy raczej jest niegroźne i spróbujemy to udowodnić. I tutaj jest ruch goniec D dwa, z tego co pamiętam. Bicie, bicie. No i teraz konik musi gdzieś odejść. Jeśli konik pójdzie na A pięć, no to białe będą grały taki ruch H cztery. I tam jest taka idea, że gramy H pięć, bicie, bicie i szybko się otwiera linia H. Czarne będą musiały próbować jakoś uderzyć w centrum, żeby... Jest też opcja... Ok. Zagrał koń A pięć. I pytanie, czy ja już teraz chcę zagrać H cztery, czy jeszcze przed H cztery wtrącić taki ruch jak hetman H sześć. No chyba nie. H cztery chcę zagrać. I H pięć przeciwnik mi tutaj gra. Ok. Po H pięć. No pytanie. Co będzie, jak wjadę hetmanem na H sześć i zagram ruch konik na G pięć? Wydaje mi się, że czarne tutaj zostawiły skrzydło za bardzo odsłonięte, mało figury broni. Ten konik na A pięć jest poza grą. No i ja próbuję zagrać hetman na H sześć.
I szczerze mówiąc, ja nie mam pojęcia, jak tutaj czarne mają reagować. Trzeba zauważyć, że ta szachownica jest troszkę podzielona na dwie części. Te pionki w centrum dzielą szachownicę na skrzydło królewskie i skrzydło hetmańskie i te figurki ze skrzydła hetmańskiego nie są w stanie szybko się tutaj przetransportować, a też nie ma jak powstrzymać białych przed konik na G pięć, ponieważ ruch F sześć osłabia oczywiście pole G sześć i po F sześć tutaj sobie zbijemy na G sześć i no jest tam koniec. Pozycja króla jest opłakana i wydaje mi się, że czarne już powinny się poddać i kliknąć już następną partię. F sześć. No dobra, bijemy na G sześć, się nic nie dzieje. Bijemy na H pięć. Yy, także ten. Yy, wrócimy sobie hetman na G sześć z szachem, król H osiem. No i mamy dwa pioneczki więcej. Czarne nie tak łatwo będą w stanie tego hetmana wygonić. Po wieża G osiem oczywiście tutaj jest hetman H sześć, sprytne, z matem. No i pytanie, jak tutaj aktywizować figurkę jakąś kolejną, żeby dać mata. I mamy pionka więcej, źle policzyłem, bo zapomniałem, że oddaliśmy tego na C trzy. I ja tutaj już widzę takie fajne rozwiązanie, ponieważ my chcemy tutaj dać mata i my możemy zagrać konik G pięć w tym momencie, ponieważ ta wieża tutaj jakby się przygląda na króla, są rentgeny i po konik G pięć czarne nie będą mogły zbić na G pięć. Oczywiście tutaj bijemy H G z matem, yy, także konik G pięć i w tym momencie no już czarne nie mają. Goniec F pięć to jest już jakaś ostatnia deska ratunku w tej pozycji. Yy, oczywiście tutaj biję na F pięć, yy, po F G zagram tak i tam nastąpi mat. Król G siedem i wie-, wieżyczka H siedem. No jakby zobaczmy, co tu się mogło wydarzyć. Bicie, bicie z szachem, król, tak. No i tutaj wjeżdżam. Wieżyczka H siedem albo hetman H siedem. Hetman H siedem jest dokładniejszy, ponieważ już od razu tutaj daje mata. No widzimy, że czarne sobie nie poradziły w tym wariancie. Goniec na C trzy, goniec D dwa, bicie, bicie.
I wiem, że jednym z ruchów jest taki ruch jak konik D cztery, jest taka opcja, a po konik tak H cztery tutaj czarne, z tego co pamiętam, są zmuszone do takiego ruchu jak goniec na G cztery, żeby tego skoczka starać się pozbyć. A gdybym ja od razu zagrał hetman H sześć z ideą konik G sześć, to w tym momencie to hetman H sześć nie jest takie groźne, ponieważ teraz czarne mogą zagrać F sześć, wziąć pod kontrolę pole G pięć i ten pionek na G sześć jest broniony, ponieważ pioneczek na H siedem jest. A jak nastąpiło H cztery, H pięć, no to ruchem H pięć no pole G sześć jakby się osłabiło i widzieliśmy efekt tego w czasie partii. To by było wszystko na dzisiaj. Na razie, cześć.